Dzisiaj w Steal a Brainrot wpadłem na najlepszy pomysł na trolla na świecie, który, miejmy nadzieję, nauczy coś Mini Ziko. Już tłumaczę, o co chodzi. Mini Ziko dał się ostatnio nabrać na jeden z tych YouTube'owych przekrętów, gdzie ludzie w komentarzach piszą: kliknij w mój profil, a dam ci darmowe brainroty, i gdy już klikniesz, to zostajesz przekierowany na jakąś dziwną stronę internetową, gdzie każą podać ci hasło do konta i swoje dane. No i Mini Ziko niestety podał i stracił całe swoje konto i wszystkie brainroty z bazy. W skrócie mówiąc, jest teraz bardzo smutny i zachowuje się, jak jego życie po prostu by się skończyło. Ale ja wpadłem na genialny pomysł. Co jeśli ja zamienię się w hakera i zmienię swój nick, swoje ubranie i będę po prostu go trollował, ale w miły sposób. Będę ulepszał jego brainroty, jego bazę, będę po prostu miłym HACKEREM. I zastanawiacie się pewnie, w jaki sposób chcę to zrobić. Już tłumaczę. Z racji, że jeden z moich kolegów jest admin, to mam dostęp do specjalnej komendy admin, gdzie mogę respić brainroty, ustawiać pieniądze i tego typu rzeczy. Ale to nie wszystko. Dodatkowo mam dostęp do mojego specjalnego hacker panelu. I pewnie już teraz zauważyliście, że jest tutaj trzech mnie, a to dlatego, że dzięki niemu na przykład mogę się klonować. Patrzcie to, jak kliknę clone, to pojawiam się tutaj kolejny ja i mogę respić ich tak nieskończoność. Dodatkowo mogę na przykład wybuchnąć. O jacie. Ale najpierw zamieńmy się w prawdziwego hakera i zmieńmy swoje ubranko. Także jestem w kreatorze postaci i wejdźmy tutaj w katalog i wpiszmy haker. Co tutaj mamy ciekawego? Oj, oj, oj. Ta maska Anonymous Hacker, ona jest taka niezła, dobra. Uuu, tak będziemy w niej wyglądali, dobra. My ją na 100% muszę kupić, więc kliknijmy buy i 90 robuxów. Bierzemy ją. Mamy maskę. I jakbyśmy ubrali jakiś taki garnitur hakerski. W ogóle teraz zdałem sobie sprawę, że pewnie haker nawet nie miałby czasu ubierać jakichś tutaj skinów i grałby po prostu zwykłym bekonem, no ale trudno. Ja chcę jakoś ładnie wyglądać. O, jakbyśmy byli tacy czarno-biali, huhu, to wygląda epicko, więc kupuję to. Jeszcze tutaj brakuje trochę hakera, jakieś bucisze jeszcze mu musimy sprawić i jeszcze jakieś, żeby odchodziły od niego może jakieś takie paski jakby hakerskie. I tutaj mamy hacker code, więc klikamy buy i try. I jak to wygląda? Uj, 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 jak to dobrze wygląda! Teraz faktycznie wyglądam jak haker. Założyłem w ogóle swoje buty, więc oby Mini Ziko ich nie zobaczył i nic nie podejrzewał. Teraz jak kliknę tutaj join, czyli dołącz, to dołączę do Mini Ziko. Patrzcie, on gra teraz w Steal a Brainrot. Więc wchodzę i zobaczmy. Także jesteśmy. I jak widzicie, nawet zmieniłem nick na Grubasek Hacker raz, dwa, trzy. I gdzie jest Mini Ziko? Nigdzie go nie ma i nikogo tutaj nie ma. Jesteśmy sami na serwerze. Wezmę teraz, odmutuję się, abym tylko ja go słyszał i podejdę do niego do bazy.
Ech, ale mam słabe brainroty. Pipi, Corny, Lili, Li, La, Li, La, Pinletto, Frutirano. No słabe. Chciałem mieć jakieś dobre brainroty. No ale w sumie nie ma co się dziwić, bo kradłem brainroty Nati, Zikowi. Pewnie karma mnie dopadła. Mam tylko 67 tysięcy, no i 5 robuxów. Jestem spłukany.
Ja, biedny Mini Ziko.
Kto tu jest grubasek haker 1, 2, 3?
O nie, on wyszedł, on wyszedł. Ja na szczęście mam tutaj pelerynę niewidzialności, więc klikam ją i podejdę tam do niego. I teraz tak, pojawię mu się przed twarzą. Pyk! Jestem tutaj.
Ej, co to jest?
Napiszę do niego, cześć młody.
Nie, to kolejny jakiś haker, zaraz będę musiał chyba wyjść.
Nie, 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 nie. Nie wychodź.
Co?
On mnie słyszy? Chyba zhakowali mi komputer i jeszcze głośniki, że on mnie słyszy. No nie, jeszcze to.
Teraz muszę jakoś wybrnąć z tego, żeby się nie bał. Napisałem mu, nie bój się, masz włączony czat głosowy w grze.
Przecież ja takiego czegoś nie włączałem. Pewnie to ci hakerzy, co mi wkradli się na konto, no nie. Jeszcze pewnie zaraz mi brainroty ukradnie, moje ostatnie.
Napiszę mu, nie jestem tutaj po to, aby ci kraść brainroty. Spokojnie.
Nie jestem tutaj po to, aby ci kraść brainroty spokojnie? Chociaż w sumie i tak by nie miał z tych brainrotów nic, bo są słabe. To co chcesz, panie grubasku, hakerku 1, 2, 3?
Mam pomysł, mam pomysł. Napiszę mu, mogę ci pomóc.
W jaki sposób ty mi chcesz pomóc? Ty jesteś przeciwieństwem tego hakera, co mi wkradł się na konto? Może zostaniemy przyjaciółmi?
Podejdę teraz do jego brainrotów i zobaczę, jakie tutaj ma słabe te brainroty. Lili, Larila, Pipi, Corn. O nie. A jak ci zhakowali to konto?
No bo kliknąłem w jakiś link i tam było napisane darmowe Robuxy, zmienili mi hasło i potem musiałem pisać do administratorów z Robloxa, aby mi odzyskali konto. No i udało się.
Byłem przy tym cały czas i mu pomagałem, więc w sumie znam tą historię, ale spytałem się jeszcze raz, żeby nie podejrzewał, że to ja. I teraz kolejna wiadomość. Wiesz, jak chcesz, to mogę ci zrespić jakieś brainroty.
No chętnie w sumie, chciałbym jakieś dobre brainroty. A może zrespisz mi na przykład 6-7, bo w sumie miałem tyle ich i chciałbym mieć chociaż jednego 6-7.
Okej, ale zrespienie brainrotów dla niego nie może być takie łatwe. Okej, ale jeśli odpowiesz mi na kilka pytań.
Co? Jakie znów pytania? Kolejny sprawdzian. Byłem dzisiaj w szkole i dostałem piąteczkę, bo się pouczyłem. No ale dobra, to daj te pytania.
Pierwsze pytanie, co byś zrobił, jeśli twój znajomy wysłałby ci link i kazał w niego kliknąć, a potem musiałbyś się zalogować na swoje konto? Już tłumaczę, o co chodzi, bo patrzcie, na przykład jak piszecie Roblox, to domena Roblox wygląda tak, roblox.com, a gdy na przykład tutaj zamiast L wpiszecie I, to zobaczcie, niczym to się dosłownie nie różni. I tak właśnie oszukują skamerzy niektórzy, ale jest o wiele więcej tych rzeczy, więc dobra, wyślijmy tą wiadomość do Mini Ziko.
No w sumie zależy, jaki to był link i też jaki to byłby znajomy, bo na przykład jakbym dostał taki link od Zika, to bym kliknął. A mógłbyś mi ten link wysłać?
Nie, nie zamierzam go wysłać, ale napiszę: twój znajomy wysłał ci link do prywatnego serwera Steal a Brainrot z 6x lakiem.
Z 6x lakiem? No to tak bym kliknął, kliknąłbym, to jest logiczne.
Nie, no co za głupek. A jeśli musiałbyś się zalogować?
No chyba każdy musi się zalogować, jak chce zagrać w Robloxa, no to logiczne, zalogowałbym się.
Co jest nie tak z tym dzieciakiem, no? Źle, co jeśli link byłby fałszywy?
Jakby link był fałszywy, no to raczej bym w to nie kliknął XD.
Skąd byś wiedział, że nie jest?
Bo by wyglądał dziwniej, bym wiedział, że to jest fałszywy? Dziwne pytania zadajesz, grubasek haker 1, 2, 3.
Oczywiście, żeby przecież nie wiedział, bo one wyglądają tak samo. Napiszę do niego, wiesz, że ludzie tworzą fałszywe linki i w nazwie Roblox zamiast L jest I. I patrzcie, widzicie, to się niczym nie różni. To po lewej jest L, a to jest I. I zobaczmy, jak na to zareaguje.
Czyli mówisz, jakbym tam się zalogował, to bym znowu stracił konto?
Tak, zacznę rozumieć w takim razie, okej. Wiecie co? Zacznę go nagradzać jakimś dobrym brainrotem teraz. Piszmy ukośnik admin i zrespmy mu tego 6-7, którego chciał. Bo to nie jest w sumie jakiś najlepszy brainrot. Ja jeszcze będę respił może lepsze, więc rainbow i spawn. I zrespmy mu w sumie nawet dwa. I idzie jeden i drugi.
Za co dostałem tego brainrota? Pewnie za prawidłową odpowiedź.
O nie, nie mam na nich pieniędzy.
Nie ma pieniędzy, czekajcie, nadam mu szybko pieniądze. Okej, nadaję mu set money, pyk, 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 pyk i enter, dobra.
Dostałem pieniądze? Kupuję od razu brainroty.
Tego nie przewidziałem, że on może nie mieć pieniędzy przecież, bo miał tylko 67 tysięcy na początku, mówił.
Teraz mamy 67 bilionów, to musi być przeznaczenie.
Nie ma za co.
Nie ma za co, ale zrespi takich jeszcze 100. Chcę uzupełnić całą moją bazę, proszę.
Byłem dobry, ale nie na długo, więc na razie nic mu nie respmy. Jeszcze musi podpowiadać na kilka pytań. Kolejne pytanie. Jeśli byłbyś na publicznym serwerze Steal a Brainrot i ktoś by ci wysłał zaproszenie do znajomych, a potem kazał ci przesłać swoje hasło, co byś zrobił?
No logiczne, żeby mnie wysłał. To pewnie byłby jakiś skamer.
A jeśli powiedziałby ci, że kupi robuxy?
No to zależy ile robuxów.
10 tysięcy to nie może być jakoś dużo, ani też za mało, tak realistycznie.
10 tysięcy? To jest bardzo dużo. No po to by mu te hasło, bo bym mógł je potem zmienić, jakby mi dał te robuxy.
Nie, nie mógłby zmienić źle! Nie, no ja cię.
Czemu mnie uderzył? O co tobie chodzi?
Nie, nie rób tak.
Jak to takie robić? Przecież to jest mądre.
To nie jest w ogóle mądre. W takim razie biorę tego jednego Six Seven z powrotem do mojej bazy, bo katastrofa, jak on odpowiada na te pytania. Nie można podawać haseł innym ludziom do kont, no.
Czemu mi ukradłeś tego Six Seven? Najpierw dajesz mi prezent, a potem zabierasz go? O co tu chodzi?
On musi zrozumieć swoje złe zachowanie. Napiszę mu, jeśli odpowiesz na następne pytanie, zrespię Dragona.
Jeśli odpowiesz na następne pytanie z respy Dragona Cannelloni? Co? No dobra, to dawaj mi to pytanie szybko.
Jakie pytanie możemy następne, bo nie mam żadnego pomysłu. Takie, na które mógłby po prostu w jakiś sposób się natrafić. Okej, wpadłem na genialny pomysł. Jeśli widziałbyś film na YouTubie darmowe cheaty do Roblox Steal a Brainrot, co byś zrobił? W ogóle boję się wysłać tą wiadomość, bo tutaj są cheaty, Roblox Steal a Brainrot, obym nie dostał bana tylko, ale dobra, wysyłam. O, i tak jak mówiłem, wysłały się jakieś hasztagi.
Co on wysłał? On chce mnie zbanować? Czy o co tutaj chodzi? Co ty robisz, panie grubasku?
Może tak to napiszę. Jeśli widzisz hacks na yty, co robisz? O, wysłało się.
Co to znaczy haks, że będę takim HACKEREM dobrym jak ty? Bo nie ogarniam, o co tu chodzi.
Nie, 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 to może... No właśnie wiedziałem, że źle to napisałem. Hacks Steal a Brainrot.
No to pewnie bym je pobrał.
Okej, pobrałby, ale w pobraniu w sumie nie ma nic jeszcze złego, dopóki ich nie uruchomisz, więc tak naprawdę jeszcze nie zawiódł tego pytania. A czy uruchomiłby się?
Czy ja bym to uruchomił? Nie, bo jakbym chciał to pobrać, to musiałbym kliknąć jakiś link i wtedy bym w ogóle stracił wszystko, bo by chcieli moje hasło do Robloxa.
Okej, trzeba mu w takim razie zrespić tego Dragona Cannelloni, bo bardzo dobrze odpowiedział. Nie dałby się nabrać w takim razie teraz już. Więc Dragon Cannelloni i spawn jeden i drugi.
O, dwa Dragon Cannelloni się zrespiły. Nie, to jest chyba jakiś sen. Kupuję od razu, bez zastanowienia.
Dobra, zrespmy mu więcej tych Dragonów Cannelloni. Rainbow, tutaj kilka ich. Zrespmy mu jeszcze Yin Yang, niech ich kupuje wszystkie dosłownie.
Czemu tu idą jeszcze 3 Dragon Cannelloni? O co tutaj chodzi? 4! Co? Nie, 5, 5! Dobra, kupuję od razu. Wszystkie kupuję. Trzeci, czwarty, piąty, Szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, to jest chyba jakiś sen, to jest sen jakiś.
Ile tych dragonów tu idzie do bazy? Wow.
Panie dobry hakerze, a zrespisz mi Headless Horseman?
O Headless Horseman mu chyba chodzi, czekajcie. To jest teraz oficjalny test, czy zda cały ten egzamin. A czemu ich nie zrespisz sam?
W jaki sposób niby ja mam to zrobić, skoro ja jestem zwykłym graczem?
Dodaj mnie do znajomych, a wyślę ci link do mojego admin panelu.
To jest chyba jakieś pytanie oficjalne, bo nawet event się odpalił, ale chyba nie kliknę w żaden link.
Bardzo dobrze, tak jest! Zdał test. Gratulacje.